Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Bannerlorda. Gramy nadal tą samą O, pięciu bandytów w sumie, wiecie co? Dojedziemy ich, dojedziemy ich. Tak, tu będziemy mieli w takim razie 8, ale wydaje mi się, że z 8. Ej, no patrzcie, pasek mi pokazuje power level, że generalnie nie jestem w stanie ich porobić, a ja to próbuję, znaczy będę chyba próbował jednak tej walki, wiecie co? No spróbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wpakowałem się trochę na samym początku. Generalnie plan jest taki, żeby się udać w najbliższej przyszłości do Vlandii. Wow, kawalerzysta jakiś. Dobra, ale... Wow. Dobra, ktoś dostał te 40. Ja jakimś kamyczkiem dostałem. Dobra, wydajmy rozkaz do ataku. Ja próbuję... Dobra, znowu za 78 tym razem. Może jestem w stanie ich porobić. Powiem szczerze, nadal jestem dosyć nubski, jeżeli chodzi o... Aj. Dobra, zabiłem! Xavery gained level, okej. Dobra, mam nadzieję, że moja ekipa sobie jakoś tam poradzi. Dobra, zabiłem! Dobra, moja ekipa sobie radzi świetnie. Tu pasek pokazywał wybitnie na moją niekorzyść sytuację, a tymczasem widzę, że my sobie tu radzimy, kurczę, po mistrzowsku, jakbym w tą grę grał od urodzenia. No, przesadzam oczywiście, ale no ładnie wygląda ta złota wieża na zielonym tle, nie? O! Ale to w konia dostał, więc <clears throat> nie do końca tak jak chcieliśmy. Headshot? Musiałem kogoś zheadshotować chyba mieczem. O! Nie potrafię strzelać z łuku, powiem wam szczerze. Dobra, zabili go. Kij z tym. Dobra, dobra robota, panowie, powiem wam szczerze. <clears throat> Silnik gry mówił, że przegramy, a tymczasem wygraliśmy. Mamy już kilku, widzę, że tych więźniów. Wkrótce będziemy ich próbowali rekrutować. No i mamy całkiem sporo różnego rodzaju lutu. No i dobra, i tych pięciu bandytów w zasadzie też spróbujemy dojechać, skoro już tutaj się nam napatoczyli. Generalnie na dzisiaj plan jest taki, żeby się właśnie przedostać do Vlandii i tam zacząć robić questy dla właśnie notabli miejscowych. Ej no, <clears throat> czy ja ich w ogóle nie jestem w stanie dogonić? Aha, dobra, chyba nie jestem w stanie ich dogonić. Dobra, w takim razie udamy się tutaj na razie. Zbieramy generalnie wojska, żeby uderzyć na ten hideout cały, ale to potrzebujemy co najmniej 10 typa i to takich, powiem wam szczerze, całkiem moim zdaniem ogarniętych, że tak powiem. Dobra, mamy w sumie 10 typa, zrekrutuję tych. I teraz tak, tu możemy brać jakieś questy nadal, ale nie chcę tego robić ze względu na fakt, że okej, to nam się wkrótce A nie, my się musimy do tego Poros udać za te 5 dni chyba. Za 2. Musimy zbierać zboże. Wykonam te questy, które mam. Spróbujemy tak zrobić. Wykonam te questy, które mam. No. I się udamy do Vlandii. Zobaczymy, co tam ciekawego nas czeka. Jaka tam wspaniała przygoda. Tarcze są generalnie słabsze. Date fruit. Fruit w zasadzie. Czy to jest do jedzenia? To jest jako jedzenie chyba, nie? Więc ja to zostawię sobie po prostu. Dobra. 109, zawsze jesteśmy parę monetek do przodu. I co? Na ten hideout kusi mnie, żeby zaatakować, ale boję się, że to trochę nie wypali jeszcze w tym momencie. Pójdziemy tutaj. Nie wiem po co w sumie. Bo zrekrutować i tak za dużo... Znaczy w sensie mogę więcej zrekrutować. Zrekrutuję jeszcze jednego, bo to jest... Nie, to jest 10 beze mnie chyba, nie? Więc czekajcie, party zobaczmy. O, i mogę rekrutów z tego ulepszyć. Albo w łuczników, albo w Imperial Infantry. Nie wiem, co wolę, powiem szczerze. Ktoś pisał, że generalnie kawaleria jest najlepsza. I to w zasadzie wiem, że kawaleria jest najlepsza. Dobra, ulepszymy ich w piechurów. Oni tak wyglądają. Tarcza i mieczyk. Taki bizantyjski ten mieczyk. Ci goście zdecydowanie bardziej epicko wyglądają. Imperial Vigla Recruit, czy jakkolwiek to się tam... No. I mogę tu generalnie rekrutować też z tych więźniów, których mam, ale tylko jakby od pewnego momentu. Na razie w sumie no tak, Hillmanów nie chcę, bo to gołodupce straszne. Tych brigandów teoretycznie mógłbym, bo oszczepy, włócznie, tarcze, no piechotą nie chodzą, jeszcze do tego toporek. To mogłoby nawet być, ale no wydaje mi się, że jestem w miarę przygotowany, <clears throat> żeby iść tam na tamtych gości. Na ten hideout cały. I teraz tak, inventory nie. Coś miałem... Aha, charakter. I tutaj coś mi się ulepszyło z tego, co mi się wydaje. A, i ktoś mówił, że generalnie im więcej mamy tego zielonego wbitego, czyli jak to się nazywa? Fokus. Im więcej fokusa mamy wbitego na daną jakby grupę umiejętności, tym szybciej wbija nam się exp, używając jakby no, tej danego typu broni. Rzecz w tym, że ja nadal nie mam two-handed broni, także tutaj za wielkiej filozofii no, nie poczynia. Muszę w końcu sobie dwuręczny miecz kupić albo cokolwiek. O i to są tu dwuręczne miecze, powiem szczerze, jak na razie nie spotkałem, ale zgaduję, że jednak są. Atletyka. Atletyka ponoć, znaczy ponoć, z tego co mi wiadomo, atletyka jest dosyć ważna. To zwiększa mi maksymalne punkty życia. No dobra, ja zyskałem level, ale nie wiem w czym. To jest najciekawsze, nie? Riding jeszcze nie. Scouting nie. Generalnie w ogóle tak na marginesie mówiąc jestem troszeczkę przeziębiony, więc mogę brzmieć trochę dziwnie.
Ale nie ma tragedii, więc mam nadzieję, że do świąt będzie lepiej. Dobra, no ja na razie tutaj nic nie kombinuję. Mam level 2 w ogóle, więc generalnie jestem takim totalnym gołodupcem. No i co robimy w sumie? Czy idziemy do Poros i spróbujemy, znaczy w sensie poczekamy trochę, bo tu musimy chyba jeszcze trochę poczekać. Może faktycznie warto było zaczekać, aż tam się zrobi jakby ten odpowiedni czas na tego questa.
It's been a while.
Okej, dobra, my możemy już, w sumie jesteśmy gotowi, dobra, no niech będzie, niech będzie. Aha, no musimy czekać jednak, tak czy siak chyba. Dobra, no to zrobię cięcie i zobaczymy. No, ja tutaj jeszcze wielu rzeczy nie ogarniam, więc nie do końca wiem, jak to tam działa. Security, okej, nieważne. Dobra, kliknąłem, że jestem gotowy, ona tu na nas czekała, więc jedziemy z koksem. Zobaczymy, co to będzie za starcie, nie? A wydaje mi się, że... O, wow! Wow! Okej, dobra, no okej. Okej. Okej, ona chce dwa razy więcej zapłacić mi, niż tamta, co mi w sumie płaciła. Mogę to teoretycznie zrobić. Bo i tak nie jestem związany za bardzo z tą frakcją, w sensie nie będę wkrótce, więc w zasadzie dwa razy więcej 1540. Okej, okej. What? What? <laughs> Okej. To nie poszło tak, jak miało pójść. Nie wiem, czy nam się uda to zrobić. Nie, chyba nie. <laughs> Czy ja tutaj byłem w ogóle bez ekipy? Co się teraz stanie? Ej. Mam 1% HP?
No, generalnie nic się nie stało. Po prostu nie zarobiłem w ogóle tych pieniędzy. <laughs> Okej. No to spartoliłem robotę całkowicie. Gorzej się nie dało tego zrobić. Ale powiem szczerze, że liczyłem na to, że jednak jakieś party tu ze mną, kurczę, pójdzie. A tymczasem nic z tych rzeczy. No dobra, dobra, wiecie co? Więc ja tu po prostu trochę zaczekam. Trochę się zrecoveruję i spróbujemy coś ogarnąć z tym hideoutem. Może tam się coś uda zrobić. Okej, rozbiłem przy okazji jakieś mniejsze party i ulepszyłem jednego z tych imperialnych piechociarzy do wytrenowanego imperialnego piechociarza i to wygląda już naprawdę całkiem przyzwoicie. Dobra, czy ja tu mogę coś jeszcze zrekrutować? No, zwykłych takich szmaciarzy. Ale no i tak, jak będę atakował hideout, to i tak, jak wspomniałem, mogę wziąć tylko 10 typa, jeżeli dobrze się orientuję. Więc czekamy dalej, aż ja tu wydobrzeję, chociaż czekajcie. Jeszcze mnie kusi, żeby jakąś broń lepszą kupić trochę. Tylko no, czy ja tu faktycznie kupię jakąś lepszą broń? Coś czuję, że nie za bardzo. Jeszcze mam questa z tym zbożem nieszczęsnym. Dobra, czekamy na razie. Dobra, wrąbałem się w jakąś kolejną walkę z bandytami. Rzecz w tym, że tym razem jest nas troszeczkę więcej, więc jest szansa ich porobić. Znaczy w sensie ostatnio też ich porobiliśmy, mimo że ich było troszeczkę więcej. Dobra, no na razie ruszam. Zobaczymy. Mają jednego kawalerzystę. Cały czas ci bandyci mają jednego kawalerzystę. Mam duży problem, żeby ich dogonić na mapie, powiem szczerze. I nie wiem za bardzo dlaczego. Czy w sensie... Domyślam się, że po prostu nie mam umiejek pod jeżdżenie rozwiniętych. O kurde. Ała. Chłopaki, uspokójcie wy się tam. No nie, no. To nie wychodzi dobrze. Z całą pewnością. Moja piechota jeszcze czeka. Dobra, dostał za 68. Dobra, wiecie co? Dam im rozkaz do ataku. Bo ja tu sam sobie trochę nie radzę. Dobra, za 59. Za 1. Tylko koniem go stratowałem trochę. A moja piechota też gania generalnie za kawalerzystą. Aj! Jestem słaby w to po prostu, no nie. Dobra. Jednego zabiłem. O, moja piechota nadciąga, więc tu przypuszczam, że już będzie pozamiatany zaraz. Dobra. Bić go, bić go. Pięknie, dobra robota. I teraz ten jeździec jeszcze. Dobra. Nie, no czekajcie, nie o to mi chodziło. Chodziło mi o łuk.
Koń dostał. Dobra, i porobiony typ. Łatwiej poszło niż myślałem. No i bardzo dobrze. Te bitwy jeszcze nie są jakoś super epickie, <clears throat> ale mam nadzieję, że wkrótce na jakieś super epickie także się natkniemy. Dobra. Okej, bierzemy tych Hillmenów. Nie wiem, czy opłaca się ich rekrutować, czy nie, powiem szczerze. Dużo sprzętu widzę, że polutowaliśmy. Więc tak, już generalnie jesteśmy gotowi, żeby iść na hideout, ale najpierw się udamy do... Tutaj się powiedzmy udamy, sprzedamy trochę tego sprzętu, ile... O. Nie, dobra, oni uciekną. Wszyscy bandyci mi uciekają, powiem szczerze. O, tu jest 8 choroba. A i kusi mnie, żeby ich też tutaj spróbować porobić. Dobra, zobaczmy, co tutaj warto sprzedać, a co nie. No to warto sprzedać, to też. Generalnie sam syf tutaj zbieramy. O, to jest lepsze. O. No proszę. Czyli jednak nie sam syf. O, to też jest lepsze. To jest Cracked Jagged Spear. No, czyli w sumie nie wiem, czy mi się opłaca to brać, bo to jest jakaś połamana włócznia, więc no kurde, połamaną włócznię. Nie, sprzedaję wszystko jak leci. Mamy 700 do przodu z kasiorką. I teraz tak. Moje party. Tutaj ktoś na pewno zasłużył sobie na ulepszenie. I bardzo fajnie. Okej, ten brigand jeszcze nie w tej chwili. Tutaj ci goście... A, i w kawalerię będę mógł poulepszać w razie potrzeby. Dobra, wiecie co? Jak zrekrutuję sobie tego... Zrekrutuję sobie, będę miał kawalerzystę więcej w sumie. I na razie tyle. Tych Hillmenów nie rekrutuję. Nie wiem, czy to się opłaca. To jakby... Podpowiedzcie mi po prostu, podpowiedzcie. Dobra, poczekamy tu jeszcze chwilę, aż ja dostanę full HP, bo dostałem tu trochę rany w tej bitwie. No i później co? Ruszamy na ten hideout, robimy hideout i lecimy od razu do Vlandii. Olewamy tego questa, którego jeszcze mamy tutaj otwartego z tym zbożem, bo w zasadzie po co mi to? 12 dni nam zostało tutaj, więc na luzie myślę, że spokojnie nam to jakoś pójdzie. Dobra, jesteśmy gotowi, więc wyłazimy i idziemy na hideout. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze dorekrutowałem paru typa, ale to już tak na zaś, jakbyśmy mieli, wiecie, podróżować do Vlandii. No nie rekrutuję tych Hillmenów, mimo że pokazuje mi, że mogę. Jak robię... Okej. Aha, muszę poczekać na noc. Nic mnie tu chyba nie zaatakuje, nie? Jak będę czekał, nie wiem. Zobaczymy. Nie wiem, kogo weźmiemy jeszcze do tej drużyny, ale na pewno tych jakoś poulepszanych typów, nie? No bo jednak... Okej, atakujemy. Czyli tak, Briganta nie będziemy brali. Aha. A w sumie niech tak będzie. Dobra. Nie mam niczego strzelającego generalnie. No ja oczywiście też jestem z buta, bo to jest atak na hideout, nie? Dobra, czekajcie. F1 i follow me. Dobra. A w sumie może... Nie, nie, nie. Nie o to mi chodziło. Wezmę łuk.
Kurde, ale... No nie. Dobra, kij. Czekajcie. Charge. Ej. Ej, no co jest? Charge dałem rozkaz. No już straciłem jednego typa. Ej. Dobra, zabiłem. Dobra, charge i tyle w sumie. Patrz, ten chłop jak zasuwa. Highwayman. Wezmę łuk, spróbuję postrzelać trochę. Żeby się wprawić, bo jestem w to bardzo słaby. Ej, chłopaki, strasznie wolni jesteście, powiem wam szczerze. Wiecie co? Ja mu pomogę jednak, kurczę, bić w ten sposób. Dobra, on morduje jak skubany normalnie, nie wiem, no. Jak szalony. Dobra, tamci idą. Jednego niestety straciłem chłopa. Jestem z tego powodu bardzo niezadowolony, bo to generalnie byli wyszkoleni ludzie, nie? Szkoda tracić wyszkolonych ludzi. Dobra, spróbuję strzelić z łuku. Ouu! Trzymaj się tam, gościu, kurde. Jak on mi padnie. O nie, padł. A pomocy. Dostał. Pięknie. Ej, ta gra jest momentami epicka. Czy tu się nic epickiego niby nie dzieje, ale... Tutaj czujesz faktycznie, jakbyś brał udział w bitwie, powiem wam szczerze. Ta walka jest taka prosta, toporna, nieprzekombinowana, nie? Jesteś tak samo słaby jak wszyscy dookoła. To jeszcze nawet nie jest najwyższy poziom trudności. Tu ktoś się kitra? Nie. Więc mamy tylko tamtych chłopa. Napinamy łuk. Niestety w tarczę. Znowu. O! Kurde! Ja pierdzielę! Zginąłem i przegrałem bitwę. No nie. Ej, myślałem, że oni sami się będą bili dalej. I znowu. Kusi mnie, żeby wczytać. Ale no mieliśmy grać na Iron Manie, więc... Dobra, wiecie co? Tych bandytów dojadę?
Hello there, little lost sheep.
No nie, ja pierdzielę, głupoty straszne robię. Dobra, spróbujmy, spróbujmy. Jeżeli to się nie uda... Aha, muszę wysłać wojska, więc ja nie wiem, czy to się uda.
No, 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 no. Może? Nie, nie uda się. A nie, udało się. A, bo to była moja armia. No, okej. Dobra. Mamy za dużo więźniów. Więc musimy kogoś jednak porekrutować tutaj. Z tych Hillmenów ja jednak sobie zrekrutuję kilku. Nie wiem, czy to dobry pomysł. No, mówiłem. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale spróbuję. Dobra, weźmiemy cały ten lód. Oj, głupoty straszne zacząłem robić już. Znaczy głupoty, w sensie, nie wiedziałem, że jak tutaj zginę w tym hideoutie, to bitwa będzie z automatu przegrana. I to mnie troszeczkę zaskoczyło, powiem wam szczerze. Dobra, spróbujmy posprzedawać rzeczy. Jeżeli są syfiaste oczywiście. Jeżeli są dobre, to sobie zostawimy. Tarcza syfiasta, Falcjon. Masterwork Falcjon. Falchion w zasadzie. A to jest i tak gorsze od mojego miecza. Przynajmniej koszty. Nie, nie, koszt jest podobny w sumie. Swing speed 98, czyli szybciej. Swing damage 63, tu 57 ma miecz. Tylko thrust speed. Szybciej się dziab, w sensie pcha mieczem, pchnięcie wykonuje. No i miecz jest dłuższy przede wszystkim. Ale wiecie co, ja zaryzykuję. Wezmę ten falcjon, zobaczymy, czy on będzie działał. A, kupiec nie ma wystarczająco kasy. Oj, dobra, kij z tym, nie będę jeździł i szukał w sumie. Dobra, poczekamy tu znowu chwilę i zobaczymy, co się wydarzy. Dobra, wiecie co? Zaczekam tak do 70%. No i generalnie ruszam, nie? Bo <laughs> muszę powoli kończyć odcinek, 29 minut. W każdym razie ogarnąłem, co to jest, w sensie to jest party morale, nie? I to dopiero rzuciło mi się w oczy. W sensie jak rekrutujemy sobie tych różnych highwaymenów i tak dalej, no to nam to morale się zmniejsza z tego, co mi się wydaje. W sumie tego jednego highwaymana sobie zrekrutuję tak czy siak. Tych hillmenów niepotrzebnie wtedy brałem, no ale no widzisz, you will lose 2 do morale, nie? Ze względu na fakt, że mam zrekrutowanych jakichś tam takich bandytów i tak dalej. Więc to morale się wtedy zmniejsza. No jest to ciekawa całkiem mechanika. Dobra, mamy 73%, dobra, odczekam do 80% i ruszamy. Po prostu będę się bił troszeczkę bardziej zachowawczo. Nie będę tak szarżował jak ostatnio, ale no jak wspomniałem, nie spodziewałem się, że... Dobra, stop waiting, leave i ruszamy na hideout. Nie spodziewałem się, że po prostu jak ja zginę, to się cała kampania, że tak powiem, rozsypie. Dobra, jeszcze tu będziemy czekali na nighttime, więc jeszcze się podleczymy trochę, będę 90% HP miał, także myślę, że to jest wystarczająco, żeby przetrwać przynajmniej, nie? I tam moje chłopaki sobie powinni poradzić jakoś. Dobra, i atakujemy. Teraz tak, tego Highwaymana chyba nie będę brał, powiem szczerze, bo on jest po prostu za szybki, on strasznie wyprzedza całą resztę. Więc weźmiemy sobie po prostu tego zwykłego Wigla Recruit, no i co? I done, i ruszamy. I mam nadzieję, że to się po prostu uda zrobić tym razem. Kurczę, no, takie banalne zadanie, a ja się za to zabieram jak, kurczę, nie wiem. Jakby to było nie wiadomo jak epickie i ważne. Chociaż wiecie, dla mnie to jest dosyć ważne, to jest dla mnie początek zupełny, jeżeli chodzi o grę.
Dostał. No 12 wprawdzie. Nie, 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 nie. Ja się już dwa razy na to nie nabiorę. Teraz idziemy do. Okej. Zabili. Okej, ruszamy dalej. Ja nikogo na razie jeszcze nie straciłem. Czy w sensie na co? No na to, że na co się nie zabiorę? Na to, że z tego oszczepu, kurczę. Nie tłuk. Wtedy ja oszczepem jakimś dostałem i padłem. Dobra, ruszamy dalej. Tu nikogo nie ma. No i teraz nikt się nie wyrywa za bardzo do przodu. Nie wiem, czy da się tak zrobić, żeby po prostu szli tym samym tempem. Wydać taki rozkaz, że maszerujcie tym samym tempem, czy coś takiego, nie? Dobra, strzelamy stąd. Fuck. Dostał. Dobra, 7 HP, ale zawsze coś. Jeden typ, tu jest strasznie mało ich. Może ich jest generalnie mniej po tym moim pierwszym ataku. Ciekawe, czy to tak działa, że jak ich przetrzebimy raz, to ich później jest mniej. Możliwe. Kurczę, tak z tyłu ten mój bohater wygląda jak jakiś, nie wiem, Andrew Tate, nie wiem, czy kojarzycie typa. Ale no, tak samo dosłownie wygląda, dobra. Nie! O kurde, drzewo mnie ocaliło, o cholera jasna. Come on, dokładnie. I co? Jeszcze gdzieś typ? Tu jest typ. On się przyglądał morzu, biedak zostanie zmasakrowany. Dobra, i co teraz? Tak, i teraz to, czyli boss nadciąga. Ja się mogę z nim pojedynkować 1 na 1, albo po prostu dać moim rozkaz do ataku. I oczywiście tak, ja nie walczę duelów z brigantami, tylko lejemy go po prostu całą bandą i tyle, bo ja nie wiem, czy ja bym dał mu radę, szczerze mówiąc. O, swojego chyba dziabnąłem. Dobra, udało się. To było łatwe. To było mega łatwe, więc no, fakt, że tak długo, dużo czasu mi to zajęło, jest niepokojący w zasadzie. Mamy konia jakiegoś i to chyba lepszego. Dobra, dobra, no zobaczymy w zasadzie. Tak, on jest kurczę lepszy niż ten mój. Ma troszeczkę mniej HP, ale generalnie jest szybszy i w ogóle, więc zmieniamy. Jest do tego ciemny, więc no po prostu w sam raz. No dobra, butów lepszych nie ma, ubrania lepszego nie ma, uprząż dla konia mamy, która też jest w zasadzie lepsza. O, wow, jak ten nasz rumak wygląda ładnie. Infantry Axe, ok, one-handed. Iron Arming Sword to jest to, co ja miałem. Dobra, zadanie wykonane i dostaliśmy kasę 3000 za zmasakrowanie tego hideoutu. Więc powiem wam szczerze, że to wygląda już w tym momencie całkiem w porządku.
I to jest chyba dobry moment, żeby wreszcie ruszyć do Vlandii. To jest kawałek drogi generalnie, z tego co zauważyłem, bo ta Vlandia jest tutaj dopiero. Więc no tak, to jest z całą pewnością kawałek drogi. Ale sobie przelecimy. I wiecie co, ja w zasadzie kończę dzisiejszy odcinek, bo mogę to spokojnie chyba zrobić poza kamerą. Jeszcze czekajcie, jeszcze inventory zobaczmy. W sumie ja to muszę sprzedać. Czekajcie. Aha, to jest to samo, a to jest to moje gorsze. I ten axe, ciekaw jestem, jak to sobie radzi w porównaniu. Tylko nie mogę tego porównać do miecza z jakiegoś powodu. Weapon tier 2, a to jest weapon tier też 2, a to jest weapon tier 3, więc ten Iron Sword jest w zasadzie, jeżeli chodzi o tier, najlepszy, więc bez sensu jednak będę chyba z tym mieczem chodził. Szczególnie, że wiecie, ja jestem taki dosyć mieczowy, nie? Człowiek. O, Imperial Trained Infantry. I możemy go ulepszyć w Upgrade to Imperial Veteran Infantry albo Upgrade to Imperial Menavliation. Menavliation? Co to kurde jest? Nie wiem, które bym chciał. Nie wiem, co to jest, powiem szczerze. Ale może z tego względu wezmę właśnie to, kliknę to. To jest jakiś cholerny pikinier, nie? Coś w tym stylu. Coś w tym stylu. Dobra, nic. Kończymy, ludziska, dzisiejszy odcinek. Mega fajnie się w tego Bannerlorda gra. Ja wiem, że dla was to może być takie troszeczkę nie do końca ten tego, bo ja sobie tak powolutku gram, ogarniam grę. To jest moja pierwsza przygoda z tą produkcją. O, tu 10 chłopa mnie goni, ja bym ich mógł teoretycznie zaorać, ale może nie będę próbował. Bo idziemy do Vlandii, jesteśmy coraz bliżej miejsca docelowego, więc za chwilę tam dotrzemy i zakończymy dzisiejszy odcinek. Także tak, ja sobie gram powoli. O, nie mam żarcia, więc wiecie co? Postój. Postój, kupimy tu żarcie w tym całym Ortysia. Ja już w tym momencie tracę HP. I sprzedamy trochę tego syfu w zasadzie. Sprzedaję te falcjony, tego konia też sprzedaję w diabły. I kupimy sobie trochę żarcia. Żarcie, żarcie, gdzie jesteście? Tutaj są, tu jest zboże. Patrzcie, tu mają dużo broni różnej. Czy jest jakiś dwuręczny miecz? Short sword. No to short sword raczej nie będzie. Narrow, one-handed. Broad falchion. Spata, fine steel spata. One-handed. No wszystko jest one-handed. Nie wiem, czy tu są dwuręczne miecze w tej grze, ludzie? Ej, no muszą być, no. Bo tutaj, a to też jest one-handed. Wszystko jest one-handed, kurczę. Dobra, no nic, to nas nie interesuje w tej chwili. Spadamy stąd i lecimy do Vlandii. I tam z miejscowymi nobilami się spróbujemy spyknąć i zacząć wykonywać dla nich jakieś sensowniejsze questy. Tak, taki. Czy ja nie kupiłem zboża?
Czy ja kupiłem go tak mało, że zeżarli od razu? Nie wiem, dobra, zahaczymy jeszcze w takim razie o tą wioskę. Kupimy sobie więcej tego zboża może? Dobra, jesteśmy na terenie Vlandii. Ksawery von Bub dociera do miejsca przeznaczenia i tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. W następnym mam nadzieję, że będzie się działo troszeczkę bardziej grubo. Już mam ekipę taką całkiem, powiem szczerze, sensowną. No oczywiście wiecie, jak na początek wydaje mi się. Mam kupę kasy, to jest na pewno dobra wiadomość. Jestem coraz bliższy zrealizowania tego questa, właśnie tego z tym klanem. Establish your clan. Tutaj musimy jeszcze powiększyć partię do 20 chłopa. Reach clan tier 1. Nie wiem, gdzie tu jest jakiś clan tier. O, tu jest klan. Xavery von Bub. Clan tier 0. O, jak to działa? Renown 21, next tier 50. Nie wiem, za co ja wbijam ten tier, powiem szczerze. Jakbyście mi mogli to wyjaśnić w komentarzu, to byłoby fajnie. Ej, to jest mega dobra gra, powiem wam szczerze. Jak już teraz na to patrzę, to mega fajnie to wygląda. Dobra, do zobaczenia. Widzimy się w następnym odcinku. Czołem!